Cześć, Szymon z tej strony, witam na moim kanale. Witam w kolejnym odcinku Przeczytane z biblioteki. Tym razem powiem o dwóch komiksach, mianowicie Louca, tom 4, Nadzieja uskrzydla oraz Toska z lasu, nie Tośka, tylko Toska z lasu, tom 3, Siena, Florencja, Castelguelfo i Montelupo. Czyli dwa kolejne komiksy dla młodszego czytelnika. Oba te komiksy, w założeniu są dla młodszego, wypożyczyłem w Książnicy Beskidzkiej w filii na Osiedlu Słonecznym przy ulicy Reja. Całe te serie są tam dostępne. I zaczniemy, powiedzmy, od Luki. Louca kontynuuje naszą historię o młodym piłkarzu, właśnie o tym imieniu. I od razu może Wam się to skojarzyć z takim serialem animowanym Kapitan Hawk, Kapitan Tsubasa sprzed bardzo wielu lat. Jest tyle porównań, tyle schematów, które się powtarzają. Jedną z pierwszych rzeczy jest to, że mecz potrafi trwać latami. Znaczy latami może przesadzam, ale tam zdarzyło się, że jeden mecz, jedna akcja była 3 odcinki po prostu, a tutaj też mamy dwa numery, kiedy ten mecz się toczy i mamy taką jakby przerwanie, że coś tam wspominamy i tak dalej. Samo rozwiązanie akcji mogłoby się na 4 stronach skończyć, a tutaj mamy takie przeciąganie troszeczkę, w cudzysłowie oczywiście, bo to jest tak specjalny styl narracyjny. Kolejną rzeczą, która bardzo powoduje, że się kojarzy, przynajmniej mi z tym serialem, to te nieprawdopodobne zdarzenia boiskowe, abstrakcyjne. Tutaj rzucanie się typu bramkarza, że on to wybroni, tu, o, tu macie fajną scenę. Dokładnie tam samo było, że tu zdążył strzelić, tu zdążył coś powiedzieć i nagle gdzieś tam znikąd wyskoczył to bramkarz. To są właśnie takie typu elementy. A co dalej? Co z tą historią? No, powiem wam, że czyta się ją przyjemnie. Ja jestem wychowany troszeczkę na tym serialu Kapitan Hawk i czułem się jak w domu. I z jednej strony mamy ten motyw meczu piłkarskiego, który cały czas się tu dzieje, walczą. Nasz główny bohater trochę fajtłapowaty, bardzo chce, ale nie zawsze umie, stara się. Ale ma tu wsparcie w postaci tego ducha chłopaka, który był dużo lepszym piłkarzem. I on mu pomaga. I jak to się czyta, to przynajmniej ja to tak miałem wrażenie, że kibicuję automatycznie, żeby temu chłopakowi się udało. Bo on ma dobre serce, on naprawdę chce, tylko często mu się zagotuje głowa po prostu. Oprócz tego wymiaru, nazwijmy to czysto sportowego, no, scena jak z Kapitana Hawka, jak wam tam no tutaj też konkretnie, dosłownie ten sam sposób przedstawione, ale tak, oprócz tego motywu sportowego, tu jeszcze jakieś podkochiwanie się, taka typowo młodzieżówka, piłkarska, szkolna, coś takiego. W tle Czai nam się dużo poważniejsza sprawa, dużo poważniejsza intryga, gdyż zaczynają się robić rzeczy zaskakująco niebezpieczne. Przede wszystkim zaczyna się pokazywać, dlaczego, co się stało z tym chłopakiem. Dlaczego? I to mnie dość mocno zaskoczyło. Mało tego, okazuje się, że zwykły mecz, taki prawie że towarzyski, no rozgrywki szkolne, nagle może mieć jakieś znaczenie, jakąś grubszą intrygę, co mnie też zaskoczyło. Bo nie by tutaj chłopak, który sobie po prostu chce w piłkę kopać, a tu nagle jest coś więcej. Więc pod tym względem jest super, dlatego ten to mogę polecić. Zaczyna się robić bardzo, bardzo ciekawie. A jeśli chodzi o Toskę, to jest finał. Zakończamy naszą przygodę. Klasyczną historię z przygodami dziewczyny, która jest trochę Robin Hoodem. I jakbym miał ją określić tak, podsumowując, bo tutaj mam charakterystyczny styl rysowania, cały czas podobne mechanizmy, cały czas mamy tą księżniczkę porwaną, którą jej przyjaciele, czyli Toska i jej brat chcą wyciągnąć. To jest dużo taka klasyczna, przygodowa historia z młodymi bohaterami, tylko że ona jest skonstruowana tak, że się robi aż ciepło na sercu. Po prostu widzisz, jak ci wszyscy starają się pomóc. I fajnie jest zrobiony jeszcze jeden mechanizm odnośnie tego, że tam w oblężonym mieście, gdzie jest przytrzymywana księżniczka, imienia niestety nie pamiętam, spróbujemy znaleźć, ale Lucilla, Lucilla jest przytrzymywana, jeśli dobrze pamiętam, we Florencji, natomiast tak, pod murami Florencji, tak. Jej ojciec chce szturmować Florencję, natomiast Lucilla jest porwana, Toska i właśnie brat Rinaldo kombinują, dostają się do miasta i tam próbują wyczaić, gdzie ona jest przytrzymywana, żeby ją uwolnić. Ale robią coś bardzo ważnego, ponieważ oni pomagają ludziom, rozmawiają z ludźmi, stają się kimś rozpoznawalnym. Dzięki temu pewne zdarzenia mogą zaistnieć w przyszłości, co jest bardzo fajnie pokazane, że ciepło na sercu, mówię, dobroć powoduje, że dobroć jest oddawana. Oni pomagali ludziom, gdzie by się trzeba było coś przynieść, pomóc, poratować. Oni tam byli i dzięki temu Rinaldo i Toska są rozpoznawani, więc jeżeli doszłoby coś do czegoś, do jakiejś ważnej akcji czy coś takiego, oni nie będą anonimowi. I dobra, powiem, że się <laughs> komiks kończy dobrze, więc ja się tak ucieszyłem, to było takie przyjemne. No wiecie, czasem są historie, które chcesz się przeczytać, coś poważniejszego, zaawansowanego, czasem chcesz coś pokminić, a czasem masz po prostu ochotę na coś lekkiego, przyjemnego, radosnego, co się po prostu dobrze kończy happy endem. Dla mnie taką klasyczną przygodą jest właśnie Toska z lasu. Księżniczka, dwoje takich Troszeczkę w ostępach mieszkających dzieciaków i oni się zaprzyjaźnili. I tutaj mamy finał, który jest bardzo, bardzo fajny. Dlatego całą tą serię mogę polecić i zachęcam, żebyście odwiedzili bibliotekę. Odwiedźcie bibliotekę na Osiedlu Słonecznym, przy ulicy Reja, macie tam m.in. tę serię i wiele, wiele innych komiksów. Z mojej strony to by było tyle. Napiszcie mi proszę w komentarzach, czy znacie tą Lukę albo Toskę. Jestem ciekawy waszego zdania. Trzymajcie się, do następnego razu. Cześć!